Dzień dobry. Zapraszamy do obejrzenia kolejnego programu szkolnego Byle do przerwy. Na początku marca wszystkie dziewczęta świętowały Dzień Kobiet. siódmego marca dziewczyny z klas cztery sześć wzięły udział w spotkaniu z okazji swojego święta. Celem babskiego wieczoru była wspólna zabawa, rozmowy oraz sprawdzenie się w takich dziedzinach jak prace plastyczne, gotowanie, robienie makijażu, manicure'u. Spotkanie zakończyło się wspólną biesiadą, podczas której skonsumowano przygotowane desery.
Z okazji Dnia Kobiet pragniemy złożyć Wam, drogie panie i koleżanki, życzenia wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, by w każdym dniu roku uśmiech na Waszych twarzach gościł tak samo często jak w tym dniu.
Przesympatyczną niespodziankę żeńskiej części szkolnego grona przygotowali chłopcy z gimnazjum. Zaprezentowali oni nietypowy, długo przygotowywany występ taneczny. Później panowie przedstawili pokaz mody damskiej. Zabawne przedstawienie i bezkompromisowe stroje rozbawiły wszystkich, którzy mogli oglądać tę długo przygotowywaną inscenizację.
trzynastego marca odbyło się spotkanie z poetką panią Ellą. Całe spotkanie odbyło się pod hasłem Pod skrzydłami Pegaza.
Żeby wam się chciało chcieć.
Uczestnicy spotkania mieli okazję posłuchać historii pani Elżbiety oraz dowiedzieć się, jak została poetką. Interpretacje wierszy artystki oraz swoje talenty muzyczne zaprezentowały uczennice naszej szkoły.
W sobotę, piętnastego marca, odbyły się drzwi otwarte dla przyszłych gimnazjalistów i ich rodziców. Na spotkaniu zjawili się uczniowie ze śremskich podstawówek, którzy w najbliższym czasie będą decydować o swojej przyszłości, wybierając szkołę gimnazjalną. Wszystkich powitała pani dyrektor szkoły, pani Anna Wolarczyk. Zachęcała ona szóstoklasistów, by zechcieli uczyć się właśnie w naszej placówce.
Na, właściwie na tych wszystkich cechach, które prezentuje nasz patron, próbujemy oprzeć misję naszej szkoły, misję, którą właśnie będziemy przyjmowali lada dzień, bo już we wtorek Rada Pedagogiczna podejmie decyzję o przyjęciu takiej nowej misji szkoły, misji, którą żeśmy sobie nazwali Nikogo nie zgubić, każdego rozwinąć. Czyli zależy nam i na uczniach tych dobrych, aby ich talenty wrodzone, to czym zostali obdarowani, rozwijać i szkoła będzie dysponowała takim wachlarzem zajęć, które będą umożliwiały uczniom rozwijanie ich talentów, ale również nie zapominamy o tych, którzy potrzebują pomocy i w nasze szeregi, w naszych szeregach mamy również wielu uczniów, dla których proponujemy różne formy pomocy, takie, które
O zaletach tego miejsca opowiadały przedstawicielki samorządu uczniowskiego. Według nich w nochowskim gimnazjum uczniowie nie tylko mogą posiąść wiedzę, ale również nabyć różnorodnych umiejętności doskonalonych nie tylko na lekcjach, ale podczas wspólnych wycieczek i zajęć pozalekcyjnych. Przed gośćmi zaprezentowali się gimnazjaliści ze szkolnego teatru, zespół taneczny i solistki. Po części oficjalnej wszystkich zaproszono do zwiedzania budynku szkoły. Przygotowano kilka punktów, w których czekały ciekawe pokazy, doświadczenia i prezentacje. Zainteresowane osoby mogły pytać o to, co je interesowało. Na koniec wśród przybyłych gości została rozlosowana nagroda niespodzianka.
Pierwszy dzień wiosny okazał się dniem pełnym atrakcji i niespodzianek. Wszyscy uczniowie podstawówki przemaszerowali ulicami Nochowa w kolorowym i głośnym korowodzie. Po powrocie młodsze klasy zaprezentowały okrzyk witający wiosnę.
Starsi koledzy przedstawili prognozę pogody na wesoło.
Poznań dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza. Kraków i Warszawa, jak widać, tu jest dziewiętnaście stopni Celsjusza.
Później były gry i zabawy, konkursy i pyszna pomidorówka. W gimnazjum odbył się szkolny Dzień Zdrowia. Gimnazjaliści obejrzeli prezentację Żyj smacznie i zdrowo. Kolejną atrakcją był bieg po zdrowie. Po jego zakończeniu każdy mógł uraczyć się smacznymi i zdrowymi surówkami przygotowanymi przez każdą klasę.
dwudziestego ósmego marca w Szkole Podstawowej numer jeden w Śremie odbyły się targi edukacyjne. Podczas targów swoją ofertę zaprezentowały przedszkola oraz szkoły podstawowe i gimnazjalne z gminy Śrem. Pośród wielu wystaw znalazła się również ekspozycja naszej szkoły.
czwartego kwietnia podczas godziny wychowawczej uczniowie gimnazjum wzięli udział w lekcji w ramach kampanii Drugie Życie. Celem tej kampanii było promowanie przeszczepiania narządów. Poinformowano o korzyściach, które niesie za sobą edukacja w zakresie zagadnień medycznych, prawnych i etycznych w naszym kraju. W ramach projektu uczniowie obejrzeli film i prezentację oraz wypełnili tak zwaną deklarację woli.
Z okazji obchodzonego w kwietniu Dnia Książki dla Dzieci bibliotekę odwiedziły przedszkolaki z zerówki. Podczas spotkania dzieci miały okazję porozmawiać o książkach, znanych autorach oraz wysłuchać wybranych wierszy Juliana Tuwima. Dzieci z wielkim zaangażowaniem wzięły udział w inscenizowaniu wiersza Rzepka. Spotkanie było też okazją, aby zachęcić wszystkich do udziału w powiatowym konkursie plastycznym Tuwim tęczą malowany.
dwudziestego dziewiątego marca gimnazjalistki z klasy drugiej B sfinalizowały projekt gimnazjalny, prezentując uczniom szkoły podstawowej wyniki swej pracy. Wspomniany projekt polegał na przygotowaniu programu edukacyjnego Żyj smacznie i zdrowo. W ciekawy i różnorodny sposób uczennice przedstawiły zasady racjonalnego odżywiania i zdrowego trybu życia. W kwietniu kolejna grupa gimnazjalna zakończyła swój projekt. Tym razem dotyczył on podróżowania po świecie. Na prezentację zaproszono pana Andrzeja Lazara, przewodnika turystycznego, który opowiedział o swych doświadczeniach.
W sobotę piątego kwietnia w Śremskim Kościele Garnizonowym szkolna grupa teatralna wystawiła inscenizację Widzieliśmy Zmartwychwstałego.
Chcemy opowiedzieć o triumfie Pana naszego, Jezusa Chrystusa, który wydany na męki okrutne i śmierć krzyżową dla naszego zbawienia, dnia trzeciego zerwał więzy śmierci i chwalebnie zmartwychwstał.
Występ cieszył się dużą frekwencją i uznaniem ze strony wszystkich parafian. Uczniowie klas jeden cztery pod kierunkiem pań Małgorzaty Kowalskiej, Beaty Porczak i Agnieszki Kalisz przez okres dwóch miesięcy pracowali nad przygotowaniem sztuki. Premiera miała miejsce w Szkole Podstawowej numer sześć, uświetniając rekolekcje wielkopostne. Przedstawienie zaprezentowano także podczas rekolekcji dla uczniów naszej szkoły, a także dla społeczności lokalnej w Nochowie. piętnastego kwietnia grupa teatralna wraz z chórem zaprezentowała się przed publicznością Domu Pomocy Społecznej w Psarskiem. Po występie każdy uczestnik otrzymał drobny upominek do świątecznego koszyczka.
W dniach dziewiątego, dziesiątego i jedenastego kwietnia przeżywaliśmy rekolekcje szkolne pod hasłem Pójdź za mną. Rekolekcje rozpoczęliśmy w zespołach klasowych zajęciami plastyczno-technicznymi. Ich celem było uchwycenie najważniejszych wydarzeń z życia Jana Pawła drugiego. Pragnąc jak najlepiej przygotować się do kanonizacji Ojca Świętego, przypomnieliśmy sobie, jakie wartości zostawił nam ten wielki człowiek. Kolejnym punktem rekolekcji była pantomima w wykonaniu dzieci z naszego oddziału przedszkolnego. Wojtek Porczak, Wojtek Dudkiewicz, Natasza Czeterbok oraz Julka Kłak przedstawili scenkę z życia kolejnego wielkiego Polaka, Maksymiliana Kolbe. Pierwszy dzień zakończyliśmy pięknym koncertem poświęconym świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. W kolejnych dniach, oprócz nauk rekolekcyjnych, uczniowie zobaczyli wspomniane już przedstawienie. Widzieliśmy Zmartwychwstałego. Rekolekcję zakończyła uroczysta msza święta.
W Niedzielę Palmową przedstawiciele naszej szkoły wzięli udział w przemarszu do Kościoła Najświętszego Serca Jezusa na Jezioranach. Uczestnicy nieśli palmy wielkanocne. Wśród nich nie zabrakło palmy przygotowanej przez seniorów i wolontariuszy. Wszystkie wzięły udział w konkursie na najdłuższą i najładniejszą palmę. Jak co roku palma nochowskich seniorów zyskała uznanie jury i otrzymała nagrodę.
Kwiecień to miesiąc szczególnie ważny dla szóstoklasistów i uczniów klas trzecich gimnazjum. Wynalezienie telefonu, dźwięk i muzyka to niektóre z tematów zadań rozwiązywanych we wtorek pierwszego kwietnia przez uczniów szóstych klas szkół podstawowych podczas ogólnopolskiego sprawdzianu.
Sesja zdjęciowa.
Tak. Celem sprawdzianu było skontrolowanie, w jakim stopniu uczniowie opanowali czytanie, pisanie, liczenie, rozumowanie, korzystanie z informacji i wykorzystywanie wiedzy w praktyce. Uczestnictwo w sprawdzianie jest jednym z warunków ukończenia szkoły podstawowej. Sprawdzian rozpoczął się o godzinie dziewiątej i trwał sześćdziesiąt minut. Był podzielony na część matematyczną i humanistyczną. W naszej szkole do egzaminu przystąpiło osiemnaścioro uczniów. Większość po wyjściu z klasy twierdziła, że sprawdzian był łatwy. Czy to prawda, okaże się pod koniec czerwca, kiedy to ogłoszone zostaną wyniki. Szóstoklasiści dostaną je na zakończenie roku szkolnego wraz ze świadectwem.
W takim razie zapraszam przewodniczącą i zastępcę.
W dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego kwietnia w całej Polsce odbyły się egzaminy gimnazjalne. W naszej szkole przystąpiło do nich trzydziestu sześciu uczniów z klasy trzeciej A i trzeciej B. Pierwszego dnia gimnazjaliści musieli wykazać się wiedzą z historii, W O S u oraz języka polskiego. Kolejne egzaminy dotyczyły przedmiotów przyrodniczych i matematyki. Zmagania zakończył egzamin z języka obcego. Trzymamy mocno kciuki i życzymy wszystkim uczniom powodzenia!
Marzec i kwiecień obfitowały w wiele konkursów, w których nasi uczniowie odnosili niemałe sukcesy. dziewiętnastego marca w Szkole Podstawowej numer sześć odbył się etap gminny konkursu ekologicznego Parki Narodowe w Polsce. Naszą szkołę reprezentowali Karolina Piasecka, Adrianna Łączna oraz Arkadiusz Nowak. Karolina Piasecka zajęła trzecie miejsce, a Adrianna Łączna została wyróżniona. dwudziestego szóstego marca uczniowie klasy drugiej A i trzeciej A zmierzyli się z trudami polskiej ortografii. Najpierw przeszli eliminacje klasowe, później najlepsi walczyli w finale. Zawodnicy musieli napisać dyktando, rozwiązać rebusy i inne zadania ortograficzne. Mistrzem ortografii został Jan Abram, który zdobył maksymalną liczbę punktów. Na drugim miejscu uplasował się Antoni Czapla, a za nim kolejno Zosia Łowicka, Aleksandra Abram i Julia Lubojańska. ósmego kwietnia przedstawicielki klas pierwszej A i drugiej A wzięły udział w eliminacjach do gminnego konkursu recytatorskiego Wiersze, które bawią i uczą. Bardzo trudne zadanie przypadło komisji konkursowej, która po wysłuchaniu recytacji musiała wybrać uczestników do kolejnego etapu konkursu. Po długich naradach przyznano pierwsze miejsce Zosi Łowickiej z klasy drugiej A.
Drugie miejsce Zuzi Walkiewicz z klasy pierwszej A i trzecie miejsce Marcie Morawiec z klasy pierwszej A. Tym samym wymienione uczennice wkrótce zaprezentują swe recytacje w Szkole Podstawowej numer sześć. piętnastego kwietnia w kinie Słonko odbył się po raz dwudziesty drugi pomarańczowy konkurs recytatorski. Naszą szkołę reprezentowali przedstawiciele wszystkich grup wiekowych. Paweł Józefowicz z klasy trzeciej, Ada Żurawik z klasy szóstej oraz Nicole Kaczmarek, Angelika Kaczmarek, Klaudia Pokrzywniak i Joanna Stiller z gimnazjum. Sukces odniosła Ada Żurawik, zajmując drugie miejsce. Niemniej wszyscy reprezentanci szkoły wypadli bardzo dobrze. dwudziestego trzeciego kwietnia w Szkole Podstawowej numer jeden odbył się kolejny etap gminnego konkursu przyrodniczego. Wzięło w nim udział troje uczniów z klasy piątej A. Spośród nich najlepsze trzecie miejsce zajął Arek Nowak. Zaraz za nim uplasował się Julian Rubrycki. dwudziestego czwartego kwietnia w klubie Relaks Spółdzielni Mieszkaniowej reprezentanci klas trzecich szkół podstawowych wzięli udział w konkursie Bezpiecznie na drodze. Zadaniem uczniów było odpowiadanie na pytania dotyczące bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Drużyny reprezentujące poszczególne szkoły przygotowały dodatkowe prace plastyczne na temat bezpieczeństwa. Naszą szkołę reprezentowali zwycięzcy eliminacji szkolnych w składzie Jan Abram, Antoni Czapla i Krystian Michalak. W marcu odbyły się Mistrzostwa Szkoły w tenisie stołowym. Do mistrzostw zgłosiło się dwunastu chłopców i dziesięć dziewcząt. Uczniowie grali systemem każdy z każdym do dwóch wygranych setów. Wśród chłopców bezkonkurencyjny okazał się Bartosz Łabudka z klasy trzeciej B, wygrywając ze wszystkimi rywalami. Na drugim miejscu znalazł się Adam Głogiński z trzeciej B. Trzecie miejsce zajął Kamil Miedziarek z drugiej B. Rywalizacja dziewcząt była bardziej wyrównana i o zwycięstwie decydował bezpośredni pojedynek. Ostatecznie wygrała Klaudia Szymendera z trzeciej A przed Agatą Łabutką z trzeciej B i Martyną Malińską z trzeciej A. W sobotę dwunastego kwietnia odbyły się w Racocie wiosenne biegi przełajowe. Były one inauguracją Dni Olimpijczyka. Na stadion hippiczny zjechali uczniowie z Nowego Tomyśla, Czacza, Książa Wielkopolskiego, Mchów, Chrząstowa, Dąbrowy, a także zawodnicy ze Śremu i Nochowa. Rywalizowano w kategoriach od pięciuset do tysiąca pięciuset metrów. Uczniowie naszej szkoły kilka razy stawali na podium. Najlepsze miejsca zajęły Martyna Nawrocka, Agnieszka Jędrzejczak, Michalina Jurga, Karolina Piasecka i Martyna Malińska.
W ostatnim dniu kwietnia odbył się apel z okazji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Apel przygotowali uczniowie z klasy drugiej, trzeciej i szóstej pod opieką pani Marzeny Brewki i Agnieszki Genderki. Na scenie pojawił się król Stanisław August Poniatowski, Hugo Kołłątaj, Ignacy Potocki i Stanisław Małachowski. Byli władcy Prus, Rosji i Austrii. Aktorzy w przystępny sposób przybliżyli historię Polski dotyczącą interesującego nas okresu. Dla wszystkich to była pouczająca lekcja historii.
Hejże maj, trzeci maj, święci cały polski kraj. Sztandarami, chorągwami ozdobione miasto całe, powiewają na sztandarach dumne nasze orły białe. A dzieciaki mkną od rana z podniesioną w górę głową na ten wielki plac przedmieścia na paradę tę wojskową. Idą żołnierze zwartym szykiem, już parada się zaczęła, wzbija się piąstka, leci w niebo, jeszcze Polska nie zginęła.
To wszystko w tym programie. Zapraszamy na następny w czerwcu. Do zobaczenia.